Jak byłem małym dzieckiem, miałem powiedzmy cztery czy pięć lat, no to byłem już postrzegany, że robię coś dziwnego, bo na przykład siadam w lotosie i sobie bardzo spokojnie siedzę. I wsłuchuję się w wewnętrzny dźwięk i pytam, czy wy też słyszycie? Nie, no jakieś dzwoneczki to się słyszy, jak jest cisza. Ja tylko słysząc o różnych joginach i ich wyczynach, poszedłem do domu, zacząłem ćwiczyć i od razu wszystko to od razu się pojawiło. Ja nie musiałem natychmiast. Tak, jak sobie usiadłem i mówię, no dobrze, to jak taka jest moc umysłu, to niech moja prawa ręka będzie lodowata jak lód, a lewa gorąca jak ogień. Skupiłem się. Ojej, mówię, kurczę, jest tak zimna, jakbym w lodówce ją trzymał. A ta jest tak gorąca, że aż się poci. No to mówię, no to odwrotnie, zamieniam. Dobrze, to się udało. Później w postrzeganiu, praca ze wzrokiem, umiejętność rozszerzania, skupiania uwagi, zmiana obrazu, wchodzenie w bicie serca i różne takie jako małe dziecko. A później zacząłem intensywnie ćwiczyć też asany. Jako małe dziecko przeczytałem bardzo trudne książki. Taka była książeczka Joga, indyjski system leczniczy, podstawowe zasady i metody. Pod kątem medycznym napisana, bardzo trudny język. Jako tam e, uczeń szkoły podstawowej przeczytałem ją kilkanaście razy, chyba szesnaście. E, I musiałem ciągle wertować w słowniku. Interoreceptory, eksteroreceptory, coś tam. <laughs> Ja mówię, co to jest? W ogóle w szkole przecież tego nie uczą. <laughs> I ja dochodziłem sam, więc później zacząłem czytać filozoficzne książki, również z naszej, z naszego kręgu, jako uczeń szkoły podstawowej. Poszedłem do biblioteki. Nie, takich książek u nas nie ma z filozofii. Ale zapiszę cię do szkoły dla dorosłych, do tej biblioteki dla dorosłych. To ty będziesz miał tam wstęp. No i ja już sobie tych książek nawykupowałem, zacząłem czytać.
Włodek prowadzi te zajęcia, dużo nam daje takiej teorii swojej własnej, przemyślanej. Ale mówię, mnie to bardzo buduje. Bardzo. To, ile on mówi o... o ojejku, on dużo mówi. <laughs> No, ale właśnie o pokonywaniu siebie, o szacunku do świata, do przyrody. Ja myślę, że to każdy powinien w pewnym momencie zrozumieć, bo tego nie mamy podanego na talerzu. To trzeba zrozumieć, trzeba w to troszeczkę wejść. Spróbować może żyć. To myślę, że to może dać dużo szczęścia, radości, spokoju. Ja właśnie bardzo podziwiam go za ten spokój taki wewnętrzny, światło takie, które promienieje. Już mu to powiedziałam dwa razy i mogę powtórzyć to trzeci raz. Po prostu widać to, to, to co on ma w sobie, to jest, to jest cała prawda. Po prostu.
Zobaczcie, tu, wyobraźcie sobie, że tu coś pchacie. Zobacz. Wyobraź sobie, że, że ja biorę i tak, tu tak, czyli tak, tak. Tak jakbyście pchali i pchali.
Miło jest posłuchać, że ktoś ma zupełnie inne spojrzenie na życie niż większość ludzi. I to inne, to spojrzenie to, to nie da się tego wyczytać z książek, z artykułów, bo co innego jest czytać teoretycznie, co innego jak mówi ktoś, kto całym sobą reprezentuje to. I Włodek w tym jest, to od razu Klaudii powiedziałem pierwszego, pierwszego wieczora, że Włodek jest niesamowicie w tym wszystkim przekonujący. Bo ja bym nie uwierzył w to, gdybym, gdybym widział jakiegoś lidera, kierownika grupy, grupy, który potem powiedzmy wieczorem idzie na piwo albo je posiłek mięsny, a tymczasem zajęcia się kończą. Natomiast dla Włodka joga się nie kończy. No i Włodek rzeczywiście robi niesamowite wrażenie swoją autentycznością. Jak się zachowuje, w jaki sposób podchodzi do tematu, mówi z ogromną pasją, jest ogromnie przekonujący, a przy tym cały czas, może nie cały czas, ale kilka razy dał do zrozumienia, że wasza intuicja, to wy decydujecie, co przyjmiecie, nie przyjmujcie mnie bezkrytycznie, macie swój rozsądek, także macie, musicie wyrobić swoje podejście do tematu.
Coś tam pokazuje, nakierowuje, reszta jest własna praca. I to jest cała radość dochodzenia do już tych szczególnych rzeczy. Ale pokazuje bardzo dużo, także... A dojść to jeszcze jest tyle do zrobienia, że w zasadzie można nie wiem ile ćwiczyć i ciągle, ile pracować nad sobą i ciągle jest coś do zrobienia i ciągle... <laughs> Dlatego ta pokora musi być ogromna, dlatego że Wszystko jest nieskończone. To bardzo fajnie zostało przedstawione w takim tekście siwaizmu kaszmirskiego Pratya Abhijna Hridayam, w którym jest powiedziane, że właśnie osiąganie tego, co chcemy osiągnąć w jodze, jest tak, jakbyśmy chcieli przeskoczyć cień własnej głowy. A przecież jest tak, że kiedy skaczemy, to cień skacze razem z nami. A joga jest taką praktyką, tak uwa- taką uważnością, takim, <laughs> takim wysiłkiem, że musimy przeskoczyć cień własnej głowy, a cień musi zostać na ziemi. I wtedy dopiero osiągujemy, osiągamy sukces.